Cześć, Dziunki! tu Wasz Doman. Eee, słuchajcie, w ogóle jakoś tak montuję to vlogmasy i w ogóle i tak mówię. Mega nudne. Co nic nie dzieje, nuda. Cringe. A, że, a dobrze wiemy, że nie chcemy nody, tylko chcemy sztorc! Sztorc! Więc jakoś trzeba spontanicznie i fajnie, i trzeba spontanicznie i fajnie i, i wszystko w ogóle. Spójrzcie na przykład jaki mam fajny przedziałek i grzyweczka. Jest sztorc. Sztorc! No nieważne. Kasia, moja kupela ma dzisiaj urodziny, mieszka w Lublinie, więc to jest, są dwie godziny około od warszawy. Także ja się zbieram, kupić prezent, bo oczywiście tego nie ogarnąłem i coś zjeść, bo jestem głodny. No i tak, tak to się prezentuje. Trzeba kupić jakiś prezent, ale nie mam pojęcia w ogóle co. Ale coś myślimy, więc ja się zbieram, jadę po Adę, bo z nią kupuję też prezent, więc. Zbieram się i jedziemy pewnie do... Arkady. Dobra, jestem gotowy! Ej, ale w ogóle, zobaczcie jak fajnie wyglądam. taki jestem... Niebiesko-różowy... Gitara, jedziemy! Jeszcze chcę tylko wam wspomnieć, że pewnie jak już wiecie e, Będzie Javita Balloon, na Nowym Jorku film I będzie premiera i chcę zrobić premierę w moim domu i zaprosić znajomych i w ogóle kupić różowe balony, zrobić różowe babeczki, różowe wszystko do jedzenia w ogóle i żeby było tak super i z tak fotel, żeby było jak w kinie i będzie po prostu premiera w w mieszkaniu w balonów w ja już czekam na ale w ogóle status mojej brody odrasta trochę już jest taki czarny zarost, znaczy taki czarny wiecie ten więc git, bo już się lepiej czuję, tylko muszę ogolić tu, żeby nie było takiego cięcia podłodkowego. no ale nieważne Czekam już na Adę i Paulinę, siostrę Ady. I słuchajcie, jak zwykle stwierdziłem, że boresz tam, więc się z nami. I mówię, Nie, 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 nie. Ja coś super wymyślę Kasi, super prezent. I oczywiście zapomniałem się za to zabrać. Jest już... Dzisiaj są już urodziny wieczorem, więc muszę je coś kupić na szybko. Nie lubię, ale no, cóż mam zrobić, więc... Nawet nie mam pomysłu co. Ale wydaje mi się, że chyba coś do domu. Bo ja też znam styl Kasi, więc może coś fajnego znajdę. Dobra, jestem już z Adrianą I Krystynką! Nie, jestem Krystyną, to tylko Paulina! To Paulina, siostra. rady. Jedziemy zawieźć zostałem wkręcony, i muszę zawieźć, jakby ona nie miała, nie wiem, swoich i samochodu. A Żar, żar, ja cię zawiozę nawet na centralny i zachodni. Koniec świata, wola... Nie, no. mam Jedziemy, zawieźć Paulę i Zedwóz. Patrzcie, jedziemy, jest tak. Na kamerze tego nie widać, ale jest tak szaro, Bardzo i tak mrocznie. mrocznie, ale tak też fajnie. A i w ogóle jedziemy do młocin. We're here in galeria. Jesteśmy już w młocinkach, moi drodzy. Nie ma jakości, jest jakość. Strasznie długo jechaliśmy, jest 16, już ileś. Więc mam mało czasu, Dobra, jest i mark Idziemy. Bez nadziei. Nie ma nic w jej ch Idziemy do TK Max. Nie za jak ja wyglądam, ale trzeba w dolę kamerę, żeby ochroniarz mnie nie wywalił, ale już wyszliśmy. Idziemy do TK Max. Dlaczego ty tak jakoś zło? Idziemy do TK co teraz znaleźć coś. Bo tu nic nie było fajnego. Zobaczyliśmy torby. Chcieliśmy kupić torbę. Ale nie było czarnej ani żadnej fajnej, więc idziemy teraz na część domu. Taka świeczka. Choć bo jak będę w to nie będę się wstydzić tak wysoko trzymać aparatu. Dobra, stwierdziliśmy, że damy jej po prostu kartkę z taką śmieszną kasą w środku, i nasze zdjęcia, i tyle. Więc idziemy jeszcze szybko pozjeść i wracamy. Nie poczynijmy to, przejdziemy. Zamówiłem żarcie z Passibusa i jemy pyszne. Mm. Uuu, lewitująca choinka. Uuu. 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 Dobra, drukuję foteczki. Jesteśmy na parkingu. Mam to jeszcze kupiłem kokardki, bo były ładne. <grym> A święto. <grym> nie, ale serio, są ładne i może do jakiś prezentów będą git. Uuu! Uu, pozycja, pozuje. A, torbę trzyma. Jedziemy już... Ale tragiczne włosy, jedziemy już na korydo do mieszkania i słuchajcie w ogóle impreza jest pink party, więc musimy się ubrać na... Taka <grym i zimno> brzydka. <grym i zimno> Patryk, bo mi przykro! Fiat, tu ja, piękne, ja, około! Ja. <noise> o 18.00 musimy wyjechać, a jest 18.00, szybko idę pod prysznic. Teraz tak, zważywszy na to, że jest to Pink Party. Te mam dwie peruki Pink, jedną pastelową, drugą mocną. I teraz chcę którą założyć. Tak wygląda pastelowa. A tak wygląda mocna. Nie wiem, sama która lepsza. No tą już założę, tak mi się wydaje, To jest taka mocna różowa, nie Ja już jestem gotowy, przyczepiąc takie rzeczy do bluzki, żeby było fajnie. Ada już chyba też jest gotowa i idziemy na dół. Jo, Jesteśmy już w samochodzie z Elizą i Szymonem! Eliza i Szymon! Jedziemy, czeka nas długa droga. Eee, a ja sobie pewnie odpalę laptopa i montuję vlog na jutro. A ja, że nie lubię słuchać Mona Smento, to sobie włączę na ja też słucham własnej muzyki na Powiem tak, powiem tak. To są prawdziwi koneserzy polskiego rapu, a to są po prostu leszcze bita, więc pozwól. Chyba e, twoja bita bita. No, słuchaj to. Zobaczcie, jak śnieg pada, nic nie widać. Ale może tu Też nie. O, nie spodziewałem się tego, możemy jechać. Zabrać. Ej, zobaczcie, a to ja no może. Nie życa. Myślę, że git. A kiedy będzie mak? No, jakich 5 kg osób w sercu. Dobra. A idziemy, jedziemy, jedziemy. To Maka. No masz, przecież dwa razyśmy to nowy. Jest, jest Zgadza się, zgada się zgada z... wszystko. Tak jest. To też Dziękujemy za zaproszenie, jedziemy do okienka. Dobra, eee, no, tak, mojemy. Eliza, pokaż się. Kto, kto, kto płaci śliczna wiesz? To płaci. Jestem zmęczona. Nie, jesteś śliznąła. Dzień dobry. Oj, Są mega zakręcona. Patrz, chcesz? Tak, już biorę. Dzięki słodziaku Dobra. No, jakby nie są jakieś mega super. Też są lepsze. Opa, spada. Co? Patrzcie, mamy już jedną kolejemcę na moim laptopie. Ej, Aliza, mm? a ty masz laptop czy stacjonara? Laptopa. Ja laptopa tego? Mm. Bo stacjonar nie mieć pokoju. Dokładnie. Ej, ktoś tam jest w ogóle? 30 Pokaż, osób. Że jedna. Hmm. Została nam godzina do yy, kaśki, ale chciałem Wam tylko powiedzieć: wiecie, że to będzie dzisiaj 30 osób. No, os będzie 30 osób, ale pewnie nie wszyscy przyjdą. No nie, bo już odmówiła i 5. Ale i tak hit, że 30 osób w domu, nie? No. Zostało już prawie 7 minut 5. do... 5. do destynacji. Ale zobaczcie, w ogóle nie wiem czy to widać, chyba nie. Ale jest tak ładnie na dworzu. Się. Dojechaliśmy na balony szybko, bo miałem ze sobą. Pada śnieg dalej i idziemy do Kaśki. O kurde bu Jesteśmy... Gdzie jesteśmy? W Lublinie. Nie. W Lubartowie. Lubartowie. Dobra, chodźcie, idziemy. Patrzcie ile śniegu. A ja mam, cieni... ja mam cieniutkie buciczki. Zaraz się zakopię, ale jest super superancko. Prawie się bym gdzie tu jest dzwonek? Tutaj no, dobra, dobra, chodź Matko Halo Ej, zabijam się. Kanikuła Bitches Sto lat, sto lat, niech Aaaa. żyje Aaaa. Kasia nam Aaaa. Aaaa. Happy birthday Cześć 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 Nagrywam Black Otwieraj! To to... No, bo to jest taki prezent kupi, ale. Uszalejście! No oszaleliście. musieliście! Co? To nie trzeba. To... Otwieraj! To nie trzeba! Otwieraj! Jak normalne, co to wiesz? A potem się przesłuchaj, ale ona. to Zobaczcie, tu jest dzisiaj nasza sypialnia Moja, Ady, Szymona i Lizy. I taka sprawa. Wróciłem do pokoju, bo już jest która godzina? Druga? Nie wiem i pozbyłem się, Trzecia. pozbyłem się włosów i idziemy dalej toczyć zabawę, nie? Tak. Grać w balony. Dobra, idziemy. Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, będę mówić szybko i głośno, bo jest muzyka i nie chcę, żeby mi ściągnął film. Jest 3.45, więc czwarta za chwilę, więc... Yy... Wypadałoby się kogoś spać, bo w ogóle muszę montować dla Was rano vlogmasa, żeby był na 15, a muszę jeszcze jutro też kupić włosy dla Julki na trasę, także inni się do nadalaj chyba się już położę spać i rano zacznę ogarniać wszystko. Powinniśmy wyjechać o 11. Mam nadzieję, że wyjedziemy o 11.00 maks, może nawet wcześniej, ale chyba wcześniej nie da rady. No ale zobaczymy. Dlatego dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogmasie i do zobaczenia jutro. Nera, sports!